I dzieją się na Xie, ponieważ X blokuje dostęp do nagrań z protestów i przemówień.
O Jezu.
Użytkownicy właśnie Xa zaczęli zgłaszać, że nie mogą obejrzeć materiałów wideo z protestu przed hotelem Britannia w Leeds, gdzie demonstrowano przeciwko zakwaterowaniu tam osób ubiegających się o azyl. Filmy przedstawiające zatrzymania aktywistów przez policję były niedostępne, a na ekranach pojawił się komunikat. Z powodu lokalnych przepisów tymczasowo ograniczamy dostęp do tej treści, dopóki X nie oszacuje twojego wieku.
O ja.
Tak. Blokady objęły również przemówienie posłanki Partii Konserwatywnej Katie Lam wygłoszonej w parlamencie i dotyczące problemu gangów wykorzystujących seksualnie dzieci. Użytkownicy zgłaszali, że nagranie to zostało ocenzurowane w podobny sposób, choć celem przepisów nie miała być ochrona nieletnich oraz coraz więcej krytyków, w tym wiceprezydent USA J.D. Vance, nasz ulubiony, ja się śmieję, że nasz ulubiony, ostrzega, że ustawa ta może
Wow.